Cześć, witam wszystkich. No to dzisiaj zgodnie z tradycją, <laughs> może nie odwieczną, ale jednak zaczynamy sklejanie modelu PZL P.7a od Arma Hobby, od pierwszych elementów kokpitu. Dużo tak znowu nie będzie, no ale to, co udało mi się skleić, zobaczycie. Więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. No to dzisiaj będzie bardzo krótko i będzie to wnętrze, a dokładniej pierwsze elementy kokpitu. Rozpocząłem od części, w której zamocowany jest fotel pilota. Następnie przygotowałem podłogę do montażu elementów fototrawionych. Oszlifowałem ją w tym celu pilnikiem i te elementy fototrawione nakleiłem na swoje miejsce za pomocą lakieru bezbarwnego. Po raz kolejny bardzo przydatna okazała się pęseta ołówkowa. Jest to naprawdę znakomity wynalazek. Elementy fototrawione zostały też doklejone do fotela. Jeden w wycięcie, które trzeba zrobić w tej takiej rurce na dole podtrzymującej fotel. Tutaj po prostu włożyłem go pomiędzy te dwie połówki, zakleiłem je normalnie klejem Tamiya Extra Thin Cement. No i drugi element, który został zamocowany na lakier bezbarwny. Teraz dźwignię w kabinie. Chyba dźwignia gazu i w sumie to nie wiem, regulacja składu mieszanki. Potrzebny byłby jakiś specjalista od P7, żeby powiedzieć, co to dokładnie jest. Tutaj też użyłem lakieru bezbarwnego, trzyma się całkiem nieźle.
Jeden z najtrudniejszych elementów fototrawionych, czyli uchwyt chyba spustowy, który przykleja się do drążka sterowego. Zrobiłem to w tak zwanej trzeciej ręce, żeby mieć pewne mocowanie. Przygotowałem też tablicę, tą taką fototrawioną tablicę przyrządów, dokleiłem do niej kilka elementów, a potem zacząłem sklejać kokpit w całość. Przykleiłem drążek sterowy, orczyk, no i to tyle, co dałem radę zrobić w tym tygodniu, więc dostaniecie jeszcze dwa zdjęcia tej całości, żebyście mogli zobaczyć, jak to się prezentuje. No a w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, będzie już więcej. No i na dzisiaj to już wszystko. W przyszłym tygodniu, mam nadzieję, będzie ciąg dalszy sklejania. Zatem do zobaczenia w piątek. No i oczywiście w środę będzie angielska wersja, czy koło środy angielska wersja poprzedniego odcinka, czyli tego, który właśnie oglądacie. No zatem do zobaczenia. Lajkujcie, łapkujcie moje filmy, subskrybujcie proszę mój kanał i bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że tu jesteście i że oglądacie to, co dla Was tutaj przygotowuję. Za wszystkie wyrazy wsparcia i za wszelką okazaną pomoc. Dzięki, trzymajcie się, cześć.